Świętajnie. Prezes Ochotniczej Straży Pożarnej w Piasutnie, znany już Wam Bogdan Komosiński, Warmińsko-Mazurskie Centrum Wspierania Inicjatyw Lokalnych i Promocji Regionu w Piasutnie, Starostwo Powiatowe w Szczytnie, przewodniczący Rady Powiatu Szczycieńskiego Marek Suchalski, który bardzo zauważył uwagę, że niezależnie od obsady tego stanowiska, przewodniczący zawsze jest przychylny w tym naszym działaniu. Radna Rady Powiatu Szczycieńskiego Agata Wiśniewska, przewodniczący Rady Gminy Świętajno, naszego lokalnego samorządu, Elżbieta Haber oraz radna Rady Gminy Świętajno Ania Rutkowska, Delikatesy Centrum Iwona i Marek Skrajny z Pychowo, Pyszna Szafa, mamy tutaj dodatkowo rola Pysznej Szafy, pani Ela, która funduje zawsze taką nagrodę specjalną w kategorii właśnie Pyszna. Sklep Gosia, Małgorzata Rogalska Świętajno, Halina Rochmalska Świętajno i tutaj nazwiska.
Halina Rochmalska bez wyjaśni, bo więcej z zniczami handluje, wieńcami, także nie mniejsze.
Ale w ogóle jest pogodna, jest pogodna.
Ale pogoda swoją drogą.
Powoli się interesuje. No i jeszcze oczywiście osoby, które tu się włączają. Małgorzata i Jerzy Krzyżewscy.
To my?
Monika i Paweł Krzyżewscy, te smakołyki, które, tak, te smakołyki, które dzisiaj będziemy jedli w produkcji Moniki, ale również Heleny Dąbkowskiej, zaprzyjaźnionej naszej koleżanki z Faryn i Basi Skoniecznej z Pychowa.
Nasz syn z synową. Ciasta.
Taka jest.
Janek skromnie sobie, nie skromnia jeżonie.
Skromność mnie tak zawsze jakaś taka
Och kurde.
Dobra, słuchajcie, ja chciałbym jeszcze oddać głos no, najważniejszej osoby w naszej gminie, no, osobie w naszej gminie, pani wójt Alicja Kołakowska, doskonale już znana większości z Was. I witamy jeszcze panią dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury, Karolinę Zielonę. Ale bardzo proszę, pani wójt, oddaję głos.
Ja króciutko. Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło gościć Was na terenie gminy Świętajno, a konkretnie w Piasutnie. Wierzę, że dzisiejszy dzień będzie to ten dzień, w którym zagości wśród Was nie tylko duch sportowej rywalizacji, ale przede wszystkim duch dobrej zabawy. Mam też nadzieję, jak co roku, i widzę, że organizatorzy stanęli na wysokości zadania. Z tego miejsca chciałabym podziękować Krzyśkowi, Małgosi, Jasiowi, bo to oni są tutaj trzonem tego klubu ABC Scrabble. Państwu życzę niezapomnianych wrażeń. No i cóż, zapraszam za rok do Piasutna. Dziękuję bardzo.
Na pechowe 13.
Pani Karolina? Dobra, dziękujemy bardzo w takim razie. Słuchajcie, za chwilę grzechot literek obwieści początek rozgrywek, ale póki co nasz... A nie przedstawiliśmy, słuchajcie, bardzo ważnej osoby. Sędzia dzisiejszy, Andrzej Gostomski.
A ja chciałem szczególnie serdecznie powitać Kasię Dębską, bo nikt ci tak nie naleje zupy jak Kasia.
To już mamy osobę do rozegrania.
Tak jest, to już ona etatowa jest.
Aha, to oczywiście po...
<laughs>
Już mówię. Kategoria pyszne to jest taka kategoria, w której nagrodę otrzymuje zawodnik, który wyłoży najdroższe, przepraszam, nie najdroższe, najatrakcyjniejsze słowo w kategorii pyszne.
No niekoniecznie nie idziemy na
To może być to się wiąże z jedzeniem.
to tak.
Komisja to oceni.
Zupełnie subiektywnie oceni to.
Tak. Może być zupa.
Może być.
No, nawet może być zalewajka, uważam.
Pomidorowa.
Tak jest. Nawet były takie hasła jak owoce runa leśnego. Jakieś tam jeżyno, to coś tam było.
Ale pyszne.
Ale pyszne, tak, tak. To, co się wiąże z
Najbardziej niesmaczna była kiedyś ta kopilowa.
dobrymi odczuciami takimi związanymi z podniebieniem.
Ta kawa.
Tak. To co, panie sędzio, możemy...
Ja zwieszam listę, proszę sprawdzić się, czy są wszyscy.
Kategorii pyszne.
Okej.
Bo za 3 minuty losowanie
Czyli
Bo nie wszyscy się u mnie podpisali.
otwarcie mamy za sobą. Dziękujemy bardzo pani wójt za obecność. Chcę wam powiedzieć, że pani wójt oczywiście zaraz nas opuszcza, no bo przecież ma jeszcze mnóstwo innych obowiązków, a zdawałoby się, że dzisiaj sobota wolna. Tak, Dni rodziny w Spychowie są i już pani wójt nam ucieka do Spychowa. Także pani wójt, dobrego dnia życzymy.
I dobrej zabawy życzymy.
A, proszę państwa, ten turniej rozegramy w formule 6 dzisiaj rund i 6 jutro. Więc jutro, proszę pamiętać, o 9 zaczynamy, żeby o przyzwoitej porze zakończyć.
9:30 napisane było.
Tak? Tak. To zróbmy o 9, co? Skoro 6 i 6.
Było 7-5 chyba.
Kiedyś było 7.
No było. Chcemy wam więcej czasu na zabawę dzisiaj.
Okej, okej. Super.
I jutro o której? Prezes, to o której jutro?
9. Ja wcześniej wstaję, będę miał więcej szans.
Kąpiel w jeziorze i później gramy.
O!
Tak jest, dobra. Dobra, powodzenia życzę.
Radzimy uważać przy skakaniu na główkę z pomostu, bo jest bardzo płytko.
O właśnie. Dobra.
A jednak taka...
Tu Olsztyn w pełnej krasie, zawodniczki. A gdzie nasz zawodnik? A tam jest. To Marianek, walczymy o palmę z przewodnictwa, tak? Cześć.
Przychodzę zawodnika z Olsztyna.
Tak. To jak? Bakcyl połknięty? Bakcyl gry?
Wiesz co, ja będę tak sobie, jak mam czas, to dojeżdżać. Nie tak na każde, ale będę dojeżdżać.
No, a podpasowało, nie?
Uwielbiam.
Świetna atmosfera jest.
Jak zwykle będę najsłabsza, ale nie szkodzi. Ktoś tutaj musi być.
No. Okej. I za chwilę zaczynamy sprawdzanie listy startowej. Jeszcze zajrzymy do bufetu.
A ja zapomniała, zapisała.
Kiedy się włącza zegar przeciwnikowi?
Jak zatrzymujesz, to ten stos robi.
Kiedy się włącza przeciwnikowi zegar?
Ale w momencie, kiedy jak na początku, jak wylosuję pierwszą literkę i położy na tym.
Literki, kiedy? No.
Jak zobaczy pierwszą literkę, zobaczy pierwszą.
Jak pierwszą literkę, to wtedy włącza się czas.
Tak.
Proszę sprawdzić obecność na liście.
Cześć. Cześć, cześć, cześć. I tu proszę, zaglądamy do bufetu.
Nie zjedzą.
Ciasta są gotowe,
Nie zjedzą.
czyli zaplecze jest. Już niektórzy się doping stosują. Bardzo dobrze. Lista wywieszona i startujemy.